Zadanie 15. Jeżeli alfa znajduje się w pierwszej ćwiartce, czyli między 0 stopni a 90 stopni, oraz tangens alfa jest równy 2 razy sinus alfa, no to no właśnie, jak obliczyć cosinus alfa? Mamy takie równanie. Na pewno pamiętasz, że tangens alfa to jest sinus alfa przez cosinus alfa, więc lewą stronę rozpisujemy zgodnie z tym wzorem. Prawą stronę przepisujemy bez zmiany. Po obydwu stronach jest sinus alfa, więc możemy całe równanie podzielić przez sinus alfa. Sinus alfa na sinus alfa to w liczniku otrzymamy 1. Tutaj sinus alfa się wyredukuje, zostanie sama dwójka. Jak obliczyć teraz takie równanie, czyli naszego cosinus alfa? Tutaj mamy odwrotność cosinus alfa. Więc jeśli zrobimy odwrotność lewej strony i odwrotność prawej strony, to takie równanie będzie ok. Odwrotność lewej strony to jest cosinus alfa przez 1, to znaczy cosinus alfa. A odwrotnością dwójki jest 1 druga. Zatem mamy cosinus alfa jest równy 1 druga. Widzimy, że jest odpowiedź A.